Siemaneczko, słuchajcie, odcinek z klasykiem gatunku, tak naprawdę jest to produkt, który jest obowiązkową pozycją, jeżeli chodzi o kolekcję wosków każdego waksoholika i nazywa się Gold Class Carnauba Plus od firmy MEGUIAR'S albo MEGUIAR'S. W każdym razie ja bym chciał Was zabrać do tej części praktycznej, żeby pokazać Wam, co ten wosk zostawia na czarnym lakierze, jak on się sprawuje w trakcie pracy. No i oczywiście na koniec zrobimy sobie krótkie podsumowanie, także zapraszam do oglądania.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Daj temu kurwa chwilę poleżeć.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Moi drodzy, zawsze mówię moi drodzy, szukałbym tutaj jakiegoś substytutu na to, ale szanowni Państwo, Gold Class Carnauba Plus, wosk, który jest banalny. Tutaj jakby nie można mówić ani uważać, że ten wosk będzie trudny. Pachnie tak woskowo, troszeczkę cytrynowo. Jeżeli chodzi o jego topliwość, to pod paluszkiem już widzimy, że zaczyna nam się topić. I teraz tak, warto podkreślić, że kurde, nie mogę tego wyciągnąć, zawsze jest z tym problem. O, dobra. Mamy tutaj aplikator schowany pod wieczkiem, co też jest istotne, ponieważ od razu możecie przejść, mając tylko fibrę, przejść sobie do pracy tym woskiem. Jest bardzo smarowalny, bardzo tłusty, musicie uważać tylko, żeby nie przesadzić z ilością, ponieważ nigdy ilość nie idzie w parze z dobrym wykonaniem, więc tutaj zalecam, żeby woskować po prostu cieniutką warstwę, a naprawdę ten wosk, jedno wybranie z puszki i wystarczy Wam na nałożenie na cały element, co jest też dużym plusem, ponieważ przekłada się to nam na wydajność. I teraz tak, jeżeli chodzi o czas, tutaj na opakowaniu nie macie podanego czasu, jaki powinniście odczekać. Powinniście sobie po prostu sprawdzić pod palcem, czy ten wosk już Wam się nie ciągnie, czy się nie rozmazuje. Jeżeli tak się dzieje, to po prostu zaczynacie sobie go docierać. Pluszowa fibra i powiem Wam, docieranie tego wosku jest takie przyjemne, jakbyście wzięli fibrę i po świeżo nawoskowanym, dotartym samochodzie zaczęli po prostu sobie tą fibrą przesuwać. Tutaj nie ma żadnych kłopotów, fibra Wam nie staje, po prostu idealnie, gładziutko zbiera pozostałość wosku, tworząc przy tym oczywiście warstwę ochronną. No i jest to szybka praca. Jeżeli zostawicie go na 10 minut, nic się nie stanie. Jeżeli nawoskujecie sobie całe auto i potem po prostu zaczniecie, wracając do tego pierwszego elementu, docierać, też się nic nie stanie. Jeżeli chodzi o trwałość, tutaj gdzieś wyczytałem, że deklarowana jest około 4 miesiące, ale jak wiecie dobrze, wszystko to tak naprawdę zależy od Was, czy będziecie te woski podbijać syntetycznymi woskami w sprayu, innymi kudekami i tak dalej. Więc tutaj to jest jakby kluczowa kwestia dla Was. No i teraz efekt.
Hydrofobowość, no jest dobrze. Jeżeli chodzi o przyciemnienie, bardzo dobrze widoczne, ale ten element został wcześniej wypolerowany, został tam wykonany one step, po to, żeby sobie ten element troszeczkę wyprowadzić na potrzeby innego materiału i powiem Wam, że w tej górnej partii, gdzie element nie był wypolerowany, na zniszczonym lakierze ten efekt był blady. Było widać bardzo delikatne przyciemnienie, ale nie zrobiło na mnie to tak dużego wrażenia, jak na tej części przygotowanej, ponieważ tam to było bardzo mocno widoczne, wyraźne odcięcie i ja tutaj to lubię i jak najbardziej mówię Wam, żebyście sobie te elementy przygotowali do woskowania. Naprawdę, zresztą sami możecie wyciągnąć wnioski. Widzieliście, że warto. I teraz, moi drodzy, chyba warto przejść po prostu do zakończenia tego materiału. Wszystko, co mogłem Wam powiedzieć o tym wosku, to Wam powiedziałem. Widzieliście pracę, widzieliście efekt końcowy i myślę, że decyzję podejmiecie sobie sami. Także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się jak zawsze w kolejnych odcinkach. Na razie.